Cześć, witam na kanale Zdrowie od Początku. Ja mam na imię Dorota, jestem fizjoterapeutką i dzisiaj o tym, jak wspomagać dziecko w leżeniu na brzuszku. Zapraszam. Od razu powiem, że bardzo dużo dzieci nie lubi leżeć na brzuszku i rzeczywiście w pierwszym okresie życia, w takich pierwszych trzech miesiącach, to leżenie na brzuchu jakby wymusza na dziecku wyprost i jest to dla dziecka mocno niekomfortowe. Jeśli dojdą jeszcze zaburzenia w obrębie układu pokarmowego, to mamy takie kombo, że dziecko po prostu na tym brzuszku leżeć nie lubi i w zasadzie dramatu nie będzie, jeśli będzie na tym brzuszku leżało mało. I teraz może dużo osób podnieść właśnie temperaturę sytuacji i powiedzieć, że nie, że to jest wymagane i tak dalej. Oczywiście do kontroli głowy leżenie na brzuszku jest wymagane, jednak są badania, które mówią o tym, że dzieci, które leżały mało na brzuchu względem tych, które leżały długo codziennie, uzyskiwały chodzenie w podobnym okresie życia. Także zresztą w gabinecie bardzo często spotykam się z rodzicami, którzy przychodzą do mnie z dzieckiem dwumiesięcznym i okazuje się, że ono w zasadzie na brzuchu wcale nie leżało. I wystarczyła zmiana pielęgnacji, wspomagane troszkę leżenie na brzuszku i bardzo szybko dziecko to nadrabiało, także nic się wtedy nie dzieje. Zresztą u niektórych dzieci, które szczególnie mają problemy w zakresie układu pokarmowego, to w pierwszym miesiącu życia to leżenie na brzuszku będzie bardzo trudne i nawet bym polecała bardziej właśnie, szczególnie u tych dzieci, które się odginają, mocno prężą i tak dalej, żeby jednak były na plecach w pozycji zgięciowej z podniesionymi nóżkami. Nawet można wsunąć pod pupę jakiś klin bądź taki mały segregator owinięty kocykiem. Oczywiście ze wszelkimi obawami to udajcie się na konsultację do lekarza i do fizjoterapeuty dziecięcego, ale mówię, jak to często w praktyce wygląda. Nawet kiedyś do mnie trafiło dziecko, które nie chodziło, miało, nie, w ogóle nie wstawało, a miało chyba jedenaście miesięcy, koło roku. No i w, podczas wywiadu okazało się, że to dziecko bardzo dużo podróżowało z rodzicami. Mama była mocno aktywna zawodowo i w zasadzie to dziecko spędziło prawie całe życie w foteliku bądź gdzieś właśnie w jakimś czymś, co go unieruchamiało, także nie miało możliwości do trenowania. Natomiast zdrowe dziecko nadrobi. Ech, tylko musimy mieć pewność, że jest zdrowe, dlatego konsultujmy się z fizjoterapeutą bądź i z lekarzem.
Ale wracając do tematu właśnie, jak wspomagać dziecko w leżeniu na brzuszku. Pierwszą taką podstawową rzeczą, którą możemy robić, to po prostu leżenie dziecka na nas, na brzuchu. Tylko wtedy, jeśli okazuje się, że dziecko odgina głowę za bardzo do tyłu i unosi ją bardzo wysoko, no to mocno trzeba tutaj nóżki zgiąć. Zresztą noworodek zawsze ma zgięte nóżki, więc ten, ale jak jest starsze, to warto te nóżki podgiąć pod brzuszek i tak ułożyć dziecko, tak znaleźć pozycję, szczególnie u mamy na piersiach, żeby właśnie nie wymuszało to takiego wyprostu głowy. Kolejną rzeczą to leżenie na macie, na brzuszku, z rączkami właśnie pod ręcznikiem i tu zaraz Wam pokażę. I w tym celu właśnie robimy z ręcznika taki wałeczek i wkładamy dziecko na ten wałeczek. Rączki staramy się, żeby były na zewnątrz i wałeczek na tyle wysoki, że jak dziecko położy się na przedramionach, na łokciach, to wtedy będzie pod kątem prostym. I w tej pozycji możemy położyć rękę na miednicę i ściągnąć w dół, dzięki czemu właśnie głowa się bardziej podnosi, bo środek ciężkości ciała jest właśnie w okolicach miednicy. Oprócz tego można wprowadzić dziecko w podpór na przedramionach i w ten sposób go trzymać. Możemy to robić będąc też przodem do dziecka, żeby jeszcze bardziej zachęcać sobą, twarzą swoją do unoszenia głowy.
Można właśnie w ten sposób położyć dziecko na piłce i jeśli opuścimy w dół, to dziecko siłą rzeczy będzie miało łatwiej właśnie możliwość uniesienia głowy. I po prostu można też pomóc, wspomóc trzymaniem za ramiona, w ten sposób właśnie w podporze tym niskim i po prostu bujać, uśmiechać się do niego i w ten sposób właśnie wspomagać kontrolę głowy i podpór.
Kolejnym, kolejną możliwością do e, wspomagania na brzuszku jest noszenie dziecka na brzuszku na naszej ręce w ten sposób. Zawsze starajmy się chwycić właśnie e, za pupę, żeby dziecko było bardziej tu zaokrąglone, ale w ten sposób dziecko też e, zachęcone dźwiękiem, światłem będzie unosiło głowę. I kolejną rzeczą, w zasadzie ostatnią, którą Wam dzisiaj zaproponuję, to leżenie na nogach. Dajemy sobie trochę nogi na Jaworowicz, tak trochę bokiem. Układamy dziecko na brzuszku i też przekładamy rączki za naszą nogę, czyli dziecko jest pod takim, pod takim skosem. Kładziemy rękę na miednicę, tym samym też kierując środek ciężkości w okolicach miednicy, powodując, że dziecku jest łatwiej unieść głowę. Ta głowa, nawet jak macie noworodka, czy właśnie maluszka dwu-, trzymiesięcznego, ona mu nigdzie nie poleci, nie ma takiej możliwości, dlatego nie bójcie się tej pozycji. I w tej pozycji można też troszeczkę bujać dziecko raz na jedną stronę, wracamy na środek i na drugą. Te kilka sposobów na wspomaganie leżenia na brzuszku bardzo fajnie się sprawdzi nawet na początku na kilka sekund. Spróbujcie znaleźć czas aktywności właśnie z jednym z tych sposobów, który najlepiej dziecko toleruje. Natomiast zawsze jednak dążymy do leżenia samodzielnego na macie. Oczywiście jeśli będziemy przed dzieckiem, to będzie najlepiej, bo będzie najlepsza motywacja. I wydłużamy ten czas. Dziecko zresztą Ci pokaże, ile jest w stanie tak poleżeć. Zapraszam Was do pobrania karty rozwoju dziecka. Będzie w opisie link do pobrania. Bardzo fajna karta w główne kroki milowe, rozwój ruchowy, poznawczy i też komunikacja, dlatego warto ją ściągnąć. Takie kompendium wiedzy w jed-, na jednej kartce, będzie można sobie to wydrukować, oczywiście bezpłatnie. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania, podzielcie się w komentarzu, jak to jest z Waszymi dziećmi i życzę wszystkiego dobrego. Dzięki, cześć!